Hejka! Witam Was na moim kanale, ponieważ dawno na tym kanale odcinka nie było, stwierdziłam, że Wam nagram. Przepraszam za trochę mój dziwny głos, jednak jest 8 rano i mam taki trochę dziwny głos, nie wiem czemu. Dzisiaj zrobię quizy o psach. Jest to filmik ściągnięty od Glam Pauli, to znaczy Gram Pauli, ale mam nadzieję, że się nie zezłościcie i będziemy robić takie quizy jak: czy uda Ci się wychować pieska? Jaki pies do Ciebie pasuje? Jesteś bardziej podobny do psa czy kota? Oraz czy będziesz dobrym właścicielem psa? Więc zacznijmy od tego. Jakby ktoś chciał, to wszystkie quizy są w opisie. Zaczynamy od pierwszego, czyli jesteś na jesiennym spacerze w parku. Nagle zaczyna padać, biegniesz szybko w stronę swojego domu. Nagle słyszysz za sobą ciche szczeknięcie. Odwracasz się i widzisz malutkiego pieska. Nie ma obroży, chyba jest bez pancerza. No więc takie są odpowiedzi. Nie będę już wam czytała, bo mój głos jest masakryczny. Więc tak jak patrzę, to chyba pierwsze. Pierwsze albo drugie, ale wybieram pierwsze. Bez względu na to, co wybrałaś, w końcu decydujesz, że musisz iść do domu. Biegniesz dalej. Po chwili słyszysz za sobą dreptanie. Odwracasz się, piesek idzie za tobą. No oczywiście, że to ja jestem wielką maniaczką psów. Dochodzisz do swoich drzwi, ku swojemu zdziwieniu widzisz, że piesek doszedł za tobą aż co robisz? No. Piesek jest mokry, wygląda na głodnego i zmęczonego. Co robisz? Tak, powiedzmy, że to. Piesek jest zmęczony, gdzie będzie spał? Szczerze? No to mój piesek ma legowisko. Robię też jej małe takie miejsca, żeby mogła spać, ale ona wybiera spanie na kocyku i na poduszkach. No i czasami też śpi ze mną w łóżku. No, chyba puchaty kocyk, ja tak sądzę, przynajmniej nie wiem jak wy. Piesek jest smutny i się nudzi, co robi? No jak tam mówili, że pada deszcz, no to nie wyjdziemy na dwór.
Albo to, albo to, bo szczerze moje pieski uwielbiają skarpetki. Tak. Piesek jest już u ciebie 2 dni. Jakie dasz mu imię? A, za mocno poleciałam. O matko boska. Przepraszam. Jakieś słodkie, ale popularne imię to Pipnika. Na pewno nie takie jak ma człowiek, bo dla mnie piesek jest kimś ważnym. Też nie filmowy bohaterze, chyba to, ale szczerze nie wiem. Lubisz psy? Tak, uwielbiam psy, wspaniale. Tak, bardzo mnie kocham. Tak, wspaniale. I następny quiz. Jaki jesteś? Aktywny, zły, towarzyski, zwariowany, spokojny, nieśmiały, zwinny. To zależy, bo jestem czasem aktywna, towarzyska, czasem też nieśmiała i zwariowana, więc... Ale chyba tak najbardziej to jestem towarzyska, więc... Gdzie mieszkasz? W kamienicy, w pięknym willi, bloku. Może piękna na wsi, bo ja mieszkam w domku z ogrodem. Ale dobra. Nieważne, wybierz pieska. I tutaj jest piesek Pisia, więc mój piesek też jest taki, znaczy jest takiej rasy, a nie jest taki. Co najbardziej lubisz w psach? <coughs> O tak, to na 100%. Jejku, jaki mam masakryczny głos. Przepraszam was. No, albo to. Nie wiem. Przepraszam, ale już tak nie będę mówiła, bo mój głos jest fatalny. O tak. Wszystkie są ładne. O! Okej, powracam po kilkusekundowej przerwie. Zapraszam Was do następnego quizu. To jest bardziej podobne do psa czy kota i przepraszam, ale nadal mam ten głos, nie wiem, co z tym zrobić. Co wolisz? Zależy.
O, wszystko zależy. O, matko boska. Dobra, niech będzie sztuka. Nie czytam wam, bo już mam taki głos. Dobra, skaczemy po kałużach. Najlepiej to lubię siedzieć na parapecie. O, jaki słodki piesek. Identyczny jak Pysia. To zależy szczerze. <laughs> Czy muszę iść do szkoły. Znaczy no.
To działa.
Czemu? Czemu? O Jezu. A, i przez przypadek usunęłam jeden quiz. Nieważne. Jak postępujesz? O, mój wujek ma Biblia.
Bibla.
<laughs> Biblia. <laughs> Najlepsza odpowiedź. <laughs> O matko boska, pedigree to nie jest dobra karma, ale to i to i to też chyba nie. Jest dobra, niech będzie ten pedigree. Jej! Bardzo się cieszymy. Jest to bardzo długi odcinek i szczerze bym go przerobiła na krótszy, ale na laptopie nie mogę. Więc tak. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i że nie było echa, bo szczerze nie wiem.